Prawdziwe drzwi. Nasza rodzinna odpowiedzialność. Dzień dobry, mam na imię Basia. Dzisiaj opowiem, czym jest w naszej rodzinie odpowiedzialne tworzenie prawdziwych drzwi. Wszystko zaczęło się ponad 35 lat temu w Suwałkach. Dziadek Zbyszek wraz z kolegą wymarzyli sobie, że założą firmę produkującą drzwi, ale nie takie zwykłe drzwi. To miały być drzwi dla ludzi ceniących prawdę, piękno i naturę. Takie wiecie, prawdziwe drzwi. Nie mieli wystarczająco dużo pieniędzy, by wszystko sfinansować. Dlatego zasadzili na działce mnóstwo czosnku, a ze sprzedaży na lokalnym targu dostali tyle pieniędzy, ile brakowało do rozpoczęcia budowy pierwszej fabryki firmy CAL. Potem sami kładli fundamenty i wznosili budynek. Mój pradziadek też pomagał. A mama, która miała wtedy prawie tyle lat, ile ja teraz, codziennie przyjeżdżała z babcią na teren budowy. Przywoziły obiady, które ponoć smakowały tam wyjątkowo. Mama uwielbiała bawić się na terenie przyszłego zakładu. A dzisiaj? Dzisiaj to ona zarządza firmą CAL. Tutaj pracuje też mój tata i wujek, a dziadek jest właścicielem i mentorem, cenionym za ogrom wiedzy o prawdziwych drzwiach. Przez lata powstał nowy, jeszcze większy budynek produkcyjny, a rodzinę CAL tworzy dzisiaj ponad 100 wyjątkowych osób. Blisko połowa z nich jest z nami od ponad 20 lat. Razem tworzymy firmę, która dba o swój produkt, o swoich pracowników, o potrzebujących ludzi i o środowisko naturalne. Firmę, która wkłada serce nie tylko w codzienną pracę, ale także w rozwój i innowacyjne rozwiązania. Mama mówi, że takie podejście do biznesu to nasza rodzinna odpowiedzialność, bo tylko firma oparta na ponadczasowych wartościach może trwać przez pokolenia i tworzyć najprawdziwsze drzwi dla swoich klientów. Wiem, że i ja jestem częścią tej historii. Moja mama nauczyła mnie, jak cenić prawdę, cieszyć się pięknem i szanować naturę. Nauczyła mnie też, że sercem sukcesu firmy CAL jest nasza pasja i odpowiedzialność.